Hej wam, z tej strony mister Klocuch dwanaście, a to jest mój pierwszy odcinek mojego nowego let's playa z mojej gry Medżik End Słord. To jest po angielsku Czary i Magia. I to jest moja gra R P G, na razie to jest beta, ale będzie niedługo alfa i, i może będę ją sprzedawał za pieniądze, bo już tam w Empiku byłem, ale mnie wywalili, bo nie chcieli kupić ode mnie egzemplarzy. W każdym razie tutaj mamy takie opcje i możemy sobie ustawienia zmienić. Ja mam akurat na maksymalnej grafice nową grę, skończyć grę, grać w, w multi, w multiplayer oraz tutaj zasubskrybować mój kanał. My sobie wybierzemy nowa gra i tak właściwie to nie jest taka nowa gra, bo jeszcze nie można tutaj zapisywać i to jest moja ostatnia postać. Ja już nieco co zrobiłem, ale jeszcze e, nie mam wysokiego levela. E, no i tutaj mamy takiego murzynę. E, tak, murzynę i z nim zagadajmy. On nam może questa zleci. Okej, tutaj widzę, musimy Alt F cztery wcisnąć. Okej, dobrze, dobrze. Y, chcę, chcę questa. Y, chcę questa. Y. Ej no, co jest? Chciałem questa. Kurde. No i dedłem. Nie no. To by było na tyle w tym odcinku. Potem zrobię coś tam drugie, jeśli się wam spodoba. Napiszcie, co sądzicie o tej grze i o tej serii, bo ja bym chciał mieć, no, dużo widzów. Żegnam.